Panie trenerze, zaraz po meczu w Krakowie takie słowa o zimnym kuble wody. Max Rogalski nawet posunął się, że to był lodowaty prysznic. O tym, co się stało w Krakowie, otrzeźwienie i co, co dalej w takim razie, jeżeli zdołaliśmy się otrzeźwić tym, tym wysokim wynikiem, co dalej?
No tak, takie mecze się zdarzają. Nie jest to nic przyjemnego. Akurat w tym spotkaniu, powiem tak, z, ze statystyk byliśmy porównywalni do Wisły Kraków we wszystkich elementach, ale to Wisła strzelała bramki. Wisła była agresywniejsza, a my ustępowaliśmy jej zdecydowanie pola właśnie w tym elemencie. E, cóż, kolejne spotkanie. Bardzo dobrze, że, że tak szybko. Bardzo szybko nam ten, ten czas upłynął. Myślę, że będziemy odpowiednio zmotywowani do meczu z Lechią Gdańsk. Ja powiedziałem piłkarzom, że przede wszystkim chcę widzieć walkę na boisku, a umiejętności piłkarskie pozwolą nam na to, żeby stwarzać sobie sytuację i zdobywać bramki. Ale musimy wyjść od tego, żeby ścierać się z przeciwnikiem, żeby walczyć o każdą piłkę w każdym rejonie boiska. Tego od zawodników oczekuję. Myślę, że po tej przykrej porażce w Krakowie będziemy w stanie odbudować się psychicznie, przygotować się do tego meczu w pełni umotywowani, abyśmy byli, żebyśmy walczyli, żebyśmy pokazali, że to był wypadek przy pracy.
Przed tym meczem, o którym już zapominamy teraz, mówiło się, że dziesięć spotkań z rzędu Pogoń Szczecin nie przegrała, a teraz możemy powiedzieć dziesięć spotkań u siebie Pogoń Szczecin nie przegrała. No i e, tak naprawdę Lechia Gdańsk przyjeżdża do jednej z drużyn, która tą taką twierdzą może się poszczycić. To kto jest w gorszej sytuacji, Lechia czy my?
Naprawdę różnice punktowe między zespołami są, są bardzo małe. Zostało nam jeszcze pięć spotkań do rozegrania, a i tutaj w tej tabeli wszystko się jeszcze może zmienić. Trwa walka o, o, o trzecie miejsce i my z niego nie rezygnujemy. E, mamy teraz dwa mecze u siebie i żeby w tej walce nadal być, to powiem szczerze, te dwa mecze powinniśmy, powinniśmy wygrać. Powinniśmy zdobyć sześć punktów, żeby się w walce o trzecie miejsce nadal liczyć przed ważnymi spotkaniami z Lechem i, i, i z Legią. E, jeszcze raz powtórzę, mam nadzieję, że jesteśmy na tyle zmotywowani przed meczem z Lechią Gdańsk e, po tej porażce w Krakowie, że wyjdziemy na boisko i pokażemy, że naprawdę potrafimy grać w piłkę zupełnie inaczej niż to miało miejsce w Krakowie.
To może jeszcze przy tej motywacji zostańmy. Radek Janukiewicz, Marcin Robak powołani do kadry trenera Nawałki na mecz z Niemcami. Dla innych, bo już nie dla tych zawodników dwóch, ale dla innych to jest też dodatkowa motywacja, że z tej Pogoni coraz bliżej jest do reprezentacji.
Oczywiście to jest drogowskaz dla pozostałych zawodników, że e, cały czas coś na nich może czekać, tak? To, to powołanie do Naszej reprezentacji narodowej jest, jest czymś szczególnym. Myślę, że Marcin już tam był. Dla Radka, powiedzmy sobie, jest to, jest to wyróżnienie za to, co, co w tym sezonie osiągnął, a myślę, że był mocnym punktem i nadal jest mocnym punktem naszego, naszego zespołu i zasłużył na to, na to powołanie. Bardzo się cieszę, że i Radek, szczególnie Radek, a i Marcin e, znaleźli się w reprezentacji na mecz z Niemcami.
Bilety na mecz z Lechią, mimo tego, co można by pomyśleć, sprzedają się całkiem dobrze, ale mimo wszystko zapraszamy coraz więcej kibiców na stadion.
To jest normalne, oczywiście. Zapraszamy wszystkich kibiców, abyście byli z nami do końca, żebyście dopingowali zespół Pogoni, żebyście byli z nami, żebyście yy, mimo tych niepowodzeń czasami yy, byli z naszym zespołem, dopingowali nas serdecznie, głośno, bo naprawdę potraficie i możecie być dwunastym zawodnikiem naszej drużyny.